The blue skies. Znasz ten utwór? Halo, halo, niech żyje. <laughs> O, spotykamy się tutaj w takim bardzo specjalnym, niezwykłym miejscu. Jest to Centrum Witalności. Ale chciałabym zacząć od czegoś innego. Od zaprezentowania mojego specjalnego gościa. To jest moja córeczka, Mika Urbaniak.
Witam wszystkich. Miło mi, że tu jestem. Dziękuję za zaproszenie, <laughs> mamuśka.
A bardzo się cieszę, że jesteś. I chciałabym powiedzieć o czymś bardzo ważnym. O tym, jak jest ważne odnalezienie w sobie pasji. A okazuje się, że można odnaleźć kilka pasji, nie tylko jedną. Bo chciałabym zacząć troszeczkę od początku. Podczas pandemii wiadomo, że mamy o wiele więcej czasu. I właśnie bardzo fajnie jest, jak możemy sprytnie wykorzystać ten czas. Mika przyjechała do mnie na wieś, bo ma tak 100 kilometrów stąd na wschód, na Podlasiu. Wybudowałam sobie z moim partnerem Bogdanem taki domek fajny, drewniany i tam po prostu kocham to miejsce. Mamy ogród, jest las naokoło piękny i zielono. Cudownie, mamy warzywa, siejemy, sadzimy i tak dalej. I Mika przyjechała do nas podczas lata. I ponieważ tam była sztaluga, bo jeszcze u Kasi, bo Kasia malowała też, jak była w Polsce. I były farby. I Mika tak, a może coś namaluję. I tam był też blejtram i zaczęła malować. I to się, nie wiem, się zaczęło właśnie, ja nie było mnie przy tym konkretnie, przy tym momencie, ale tak sobie wyobrażam, że tak maznęłaś najpierw jakąś kreskę, tu, kolory i nagle. I co się okazało? Że Mika zaczęła malować. I ma niezwykłe zdolności kojarzenia kolorów. I co się okazało? Że ma nową pasję. I maluje, maluje, maluje i już mi minęło ile? 4 miesiące, 5 miesięcy prawie. I Mika codziennie, codziennie, codziennie maluje. I oczywiście ludzie się pytają, a śpiewasz jeszcze?
<laughs> Płyta też będzie.
<laughs> Płyta też będzie.
Muszę powiedzieć, mamuśka, że dla mnie to jest niezwykła podróż. Jakby ktoś mi powiedział lata temu, że ja będę malować, nigdy bym w to nie uwierzyła. Mama wspomniała o mojej siostrze, ona właśnie kiedyś malowała, teraz już nie maluje, ale moje zdolności plastyczne uważałam, że nie były jakieś bardzo zrafinowane, ale Przełamałam się i muszę teraz powiedzieć, że dużo miał w to wpływ mój partner Wiktor, który zainspirował mnie i powiedział, żebym się nie bała bawić się z abstrakcją.
No ja też nie, bo...
I daje mi to poczucie własnej wartości, daje mi to poczucie przygody i nigdy nie wiem, jak ten obraz będzie, jak go zaczynam. I to jest coś niesamowitego i daje mi to niesamowity power, jest fajny odbiór. I to, że tutaj w centrum mogę przedstawić moje obrazy, jest dla mnie naprawdę ogromny zaszczyt. Tutaj zaprosili mnie, żebym wystawiła kilka swoich obrazów i w sumie to jest moja pierwsza nieformalna wystawa, bo nie miałam poprzez pandemię jeszcze wystawy. I bardzo jest to miłe, że osoby jak osoby w centrum wspierają właśnie osoby tak jak ja, że mnie to wspierają w tym. I można je tutaj zobaczyć i to jest super i bardzo się cieszę, że to jakoś się połączyło w tym wszystkim. I właśnie tutaj są na tle.
Tak. Są, na przykład jest Blue Skies. To jest taki bardzo, bardzo mi się podobają też tytuły, jak ty opisujesz, wiesz, jakie są, czy te happy na przykład, to jest obraz happy i rzeczywiście on koreluje, nazwa koreluje z tym, co przedstawiasz. I wiesz, i na przykład to jest, jak ja patrzę na twoje obrazy, to jest to dla mnie coś niezwykłego, dlatego że tam są opowiadania. Dla mnie to są opowiadania. I ja tam widzę różne, najprzeróżniejsze rzeczy i tam się dużo rzeczy dzieje. I właśnie zależy też od wyobraźni, nie?
Tak.
Wyobraźni i twojej, i mojej, i ludzi, którzy obserwują to. Ja na przykład jak pokazywałam twoje obrazy moim znajomym, chodzi o to, to wygląda jak gdzieś zachód słońca, a w tle są jakieś ruiny średniowieczne, albo jakaś historia, coś się tam dzieje.
Tak.
I ja myślę, że ty malujesz w taki sposób, w jaki śpiewasz. Że to jest improwizacja. Że ty nie wiesz, jaka następna nuta, chyba że masz jakieś, masz oczywiście ramy jakieś, nie jak śpiewasz, ale na przykład rapowanie twoje, freestyling, jak ty komponujesz słowa i melodie na bieżąco, to jest odbicie w twoich obrazach. To jest dokładnie to samo. Ty jedno słowo sugeruje następne, następne sugeruje zdarzenie, opowieść, historię i tak to jest z twoimi obrazami.
I muszę powiedzieć, przypomniało mi się, że nieraz ktoś tam do mnie napisze, że dzięki mnie zaczęli malować. Że dzięki mnie zaczęli właśnie coś nowego robić. I ja dostaję czasem takie informacje od ludzi i bardzo jest mi miło i właśnie zachęcam, że można być początkującym i coś może z tego wyjść, że to może być po prostu, żeby się nie bać, żeby się nie bać i się przełamać.
Dokładnie, to jest bardzo ważne i to trzeba powtarzać. Bo są takie stereotypy. Na przykład stereotyp w moim konkretnym przypadku. Ja zaczęłam budować dom, mając 74 lata. I stereotyp jest taki. Budujesz się, jak masz 30 lat, jak masz 40 lat, 50, o już wiesz, jak to jest, 50 to już jest stara, 60, a 70 to ta kobieta jeszcze żyje? Wiesz, i rozumiesz, i taki stereotyp jest, niestety. Ale mnie to w ogóle nie dotyczy. Ja uważam, że to jest najważniejsze. O, tak. <laughs> I wybudowałam dom i właśnie tak jak ty dostajesz różne wiadomości, piszą do ciebie ludzie i mówią, ja bym też, a może ja też spróbuję. To ja dostaję maile i dostaję wiadomość, ojej, ja mam 55 lat i ja myślałam, że już za późno budować się, a ja już buduję się, bo Dudziak się buduje, to ja też się będę budować. Widzisz? I to jest fajnie, że łamiemy takie stereotypy, że, bo ludzie, słuchaj, ja mam ten Voice of Poland, <clears throat> tam już nie mówię kto, ja jestem stary, a ile masz lat? 25. <laughs> No wiesz, no ja nie wiem, skąd to się bierze w ogóle, nie? Albo jakaś reklama w telewizji jest i tam jest krem przeciwzmarszczkowy dla 30-letnich kobiet, wiesz? Już nie ma tej reklamy, ale ja przyuważyłam coś takiego, nie? Że to jest, ale do czego zmierzamy? Najważniejsze w dzisiejszym naszym spotkaniu jest to, żeby pokazać, że w każdym człowieku, ja wierzę, ja w każdym człowieku drzemie talent. Tylko my albo nie wierzymy, albo nie umiemy odkryć ten talent. Boimy się, boimy się przełamać ten strach, który mamy, o, może się skompromitujemy, a ja nigdy nie... Ty powiedziałaś, że ty nie umiałaś malować czy rysować kiedyś. Nikt ci nie powiedział. Nikt, ja nie pamiętam. A wiesz, że ja mam wszystkie twoje rysunki, jak byłaś w szkole podstawowej, no, z przedszkola mam nawet, jak narysowałaś Świętego Mikołaja. No wiesz, no, to rysowałaś, no, ale tak jak inne dzieci rysowały. Ale dzisiaj to, co ty robisz, to jest z tymi obrazami, no to jest naprawdę coś niesamowitego, że odnalazłaś i bardzo możliwe, że będziesz miała jeszcze dużo rzeczy do odkrycia. Na przykład pisanie.
Ty zawsze pisałaś, bo to ode mnie już masz prawdopodobnie, pisałaś pamiętniki. I wiesz, do czego to przywiodło, jeśli chodzi o mojej sytuacji. Napisałam 2 książki. I teraz zaczynam pisać trzecią. Po prostu to jakoś uwalnia w człowieku, rozumiesz? To wiesz, jak zaczniesz od małej rzeczy, od jednej rzeczy, to potem to rośnie. What you pay attention to grows. Czyli nad czym się skupiasz, to rośnie, wiesz? I jak się skupisz nad tym, że patrz, że świetnie, pięknie, genialnie śpiewasz, świetnie komponujesz, pięknie malujesz, piszesz pamiętniki, a może potrafisz napisać książkę. Bardzo możliwe. Wiesz? Naprawdę. Także, a potem znowu może coś odkryjesz. Następne, następne i co się okaże?
Na razie to mi wystarczy, co się dzieje.
<laughs> Te dwie rzeczy.
<laughs> Nie mam czasu, nie mam czasu, żeby nadążyć na to, co teraz się dzieje. To.
No ale to jest...
Ale rozumiem, o co chodzi.
No, wiesz, że to jest, że fajnie, no ja jestem przeszczęśliwa i widzę to, i czuję to, i to już słyszę w twoim głosie, w twoim, wiesz, jaka to jest dla ciebie radość, że robisz to, co kochasz i wow, i fajnie się to podoba, ludzie to lubią, także nie ma nic piękniejszego w życiu. Powiedz mi, jak ważne jest odkrycie nowej pasji?
Bardzo. I chodzi o to, żeby się nie bać i przełamać się i próbować i nie lękać się w tym.
Tak, to jest bardzo ważne, żeby się nie bać, bo pamiętajcie, że każdy, każdy ma talent. Tylko nie każdy o tym wie i nie każdy umie dotrzeć do tego talentu. Ale trzeba próbować, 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 bo mamy przykłady. Mamy tutaj idealny przykład, że Mika spróbowała i ma sukces. Jeszcze chciałam dodać, że jeżeli jesteście zainteresowani obrazami Miki, to w opisie tego odcinka na dole będzie link, na który możecie wejść i doświadczyć fantastycznych obrazów mojej córki Miki. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał na YouTubie i lajkujcie, piszcie do mnie, chodzi o komunikację, bardzo ważna. A macie dzwoneczek? A tam jest dzwoneczek, tak, tam jest dzwoneczek i trzeba nacisnąć na ten dzwoneczek, to wtedy nie przegapicie następnego odcinka, a przegapienie jest groźne. Będzie kara.